Wierzysz, że jeśli U E zakazuje produktu dla dzieci, to znika on ze sklepów, prawda? Czy jesteś tego pewien? Ponieważ w całej Polsce rodzice robią dziś zakupy w Biedronce, wrzucając do koszyków produkty przyjazne dzieciom, które organy regulacyjne uznały już za zbyt ryzykowne dla młodych organizmów. Bez głośnych ogłoszeń. Bez e-maili. Bez znaków z napisem ten produkt był kiedyś zakazany dla dzieci w U E, ale nadal będziemy go sprzedawać. Tylko nostalgia wykorzystywana przez marketing na opakowaniach z kreskówkami i jasnymi kolorami. Oto prawda, nie chodzi tylko o jedną złą przekąskę, ale o siedmiu konkretnych produktów dla dzieci, które przekroczyły granice w Brukseli, ale nadal czerpią zyski z państwa zaufania przy kasie. Główny Inspektorat Sanitarny wycofał produkty spółek Biedronki tylko w grudniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale żaden rodzic nie otrzymał powiadomienia przy kasie. Obejrzyj film do ostatniej minuty, ponieważ tylko wtedy dowiesz się dokładnie, których siedmiu produktów nie kupować przed następnymi zakupami. Sposób funkcjonowania bezpieczeństwa produktów w Polsce daje detalistom, takim jak Biedronka, wszelkie korzyści. Kiedy U E zakazuje stosowania niebezpiecznych substancji, państwa członkowskie powinny to egzekwować. Jednak od lat zwraca się uwagę na niekonsekwencje. Większość wycofań jest dobrowolna i rzadko podawana do wiadomości publicznej. Tylko plik P D F na portalu rządowym. Prawdziwe pytanie nie dotyczy tego, czy Biedronka wie. Chodzi o to, czy zależy jej, aby przestać czerpać zyski z produktów, które według organów regulacyjnych nie powinny trafiać w ręce dzieci. Numer jeden. Jogurty smakowe dla niemowląt poniżej sześciu miesiąca życia. Kolorowe kubeczki jogurtów Biedronki z rysunkowymi zwierzętami miały kiedyś pieczęć aprobaty rodziców. Badanie W H O wykazało, że czterdzieści trzy procent produktów sprzedawanych rodzicom było oznaczonych jako odpowiednie dla niemowląt, ale pięćdziesiąt osiem procent zawierało ponad trzydzieści procent kalorii pochodzących z cukrów. Pomyślcie o tym. Wasze czteromiesięczne dziecko, którego układ pokarmowy wciąż się rozwija, jest karmione produktami zawierającymi tak duże ilości cukru, że dorosły skrzywiłby się na ich widok. W grudniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku nałożono karę dwudziestu dziewięciu milionów dolarów za wprowadzanie w błąd promocjami. Jeśli ukrywają prawdę w promocjach z kuponami, to skąd pewność co do składu jogurtów? Numer dwa. Saszetki z owocami zawierające nieoznaczone alergeny. Są przenośne, nie brudzą i są reklamowane jako sto owoców. Ale w grudniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku wydano ostrzeżenia. Rodzice nie zauważyli ostrzeżenia na etykiecie. Niezadeklarowane składniki wyszły na jaw dopiero po wystąpieniu u dzieci reakcji alergicznych na tyle poważnych, że wymagały pomocy medycznej. Kiedy jeden dostawca dostarcza do setek sklepów, błąd mnoży się błyskawicznie. System wykrywania nie działa, a zagrożenie dla alergików jest realne.
Numer trzy. Płatki śniadaniowe pełne cukru i sztucznych barwników. Płatki sprzedawane dzieciom w Biedronce zawsze były polem walki między żywieniem a marketingiem. Badanie W H O wykazało, że ponad połowa produktów dostarczała ponad trzydzieści procent kalorii z cukrów. Niektóre marki zawierały więcej cukru w jednej porcji niż batonik czekoladowy. Przepisy zabraniają informacji zdrowotnych na produktach o wysokiej zawartości cukru, jednak Biedronka nadal sprzedawała płatki z napisami typu wspomaga wzrost. Kiedy fabryki produkują płatki, dodaje się sztuczne barwniki. Tartrazyna i żółcień pomarańczowa są powiązane z nadpobudliwością u dzieci. W punktach sprzedaży nie ma ostrzeżeń. Jest tylko jasne opakowanie na wysokości oczu dziecka, zaprojektowane tak, aby wywołać chęć zakupu. Jedna miska podnosi poziom glukozy, wywołuje reakcję insulinową i spadek energii. Chroniczne spożywanie prowadzi do otyłości i zespołu metabolicznego. Numer cztery. Soki owocowe reklamowane jako zdrowe nawodnienie. Półka z sokami w Biedronce jest wypełniona kartonami z obietnicami sto owoców. Jedna porcja dwieście mililitrów soku zawiera tyle samo cukru, co puszka Coca-Coli, ale rodzice podawali go dzieciom codziennie, bo etykieta mówi owocowy. Naturalny cukier owocowy to nadal cukier. Po usunięciu błonnika pozostaje roztwór glukozy i fruktozy, który podnosi poziom cukru we krwi tak samo szybko. Nie ma ostrzeżenia, ten produkt zawiera tyle samo cukru, co napoje gazowane. Jest tylko karton z uśmiechniętymi pomarańczami i matką nalewającą sok. Jedna szklanka soku dziennie zwiększa ryzyko otyłości o piętnaście procent. Płynny cukier omija sygnały sytości, a trzustka pracuje w nadgodzinach. Numer pięć. Batoniki z wprowadzającymi w błąd informacjami o wartościach zdrowotnych. Obiecywały pełnoziarniste, bogate w błonnik i idealne do lunchboxów. Jednak półki są pełne produktów z napisami wspomaga aktywną zabawę, w których cukier jest drugim składnikiem. Niektóre zawierają więcej niż dzienną dawkę cukru. Biedronka nadal oferuje produkty znanych marek naruszające zobowiązania, ponieważ batony o wysokiej zawartości cukru generują wyższe marże zysku. Pełnoziarniste często oznacza rafinowaną mąkę. Bez sztucznych składników oznacza naturalne źródła cukru, które metabolicznie działają tak samo. Skok cukru powoduje uwalnianie dopaminy, tworząc psychologiczną preferencję dla słodkich przekąsek i wypierając pełnowartościowe produkty. Jeśli więc sięgasz po batonik z obietnicą naturalnej energii, żądaj sobie pytanie, czy podałbyś dziecku trzy łyżeczki cukru i nazwałbyś to zdrowym posiłkiem. Numer sześć. Czekoladowe pasty do smarowania reklamowane jako podstawowy składnik śniadań. Dostępne w Biedronce od pokoleń są tradycyjnym składnikiem śniadań.
Słoiki z obrazkami orzechów laskowych i obietnicami wapnia i energii na cały dzień stały obok półki z pieczywem. Składniki to cukier, olej palmowy, orzechy, kakao. Cukier jest pierwszym składnikiem, co oznacza, że stanowi ponad połowę masy produktu. Typowa porcja zawiera dwadzieścia jeden gramów cukru, więcej niż całe zalecane dzienne spożycie. Jednak etykieta mówi źródło wapnia, sugerując zbilansowane odżywianie. W rzeczywistości podają mu deser na śniadanie. Zaangażowanie Biedronki w ograniczanie cukru nie objęło tego działu. Te same słoiki dominują na półkach od lat. Dlaczego? Ponieważ generują ogromne marże zysku i powtarzalne zakupy. Używa się oleju palmowego, bo jest tani i tworzy kremową konsystencję. Jednak ma wysoką zawartość tłuszczów nasyconych, powiązanych z chorobami serca. W połączeniu z cukrem stanowią podwójne zagrożenie dla metabolizmu, ukryte pod postacią podstawowego składnika śniadania. Nie ma znaku wartość odżywcza równoważna lukrowi. Wystarczy słoik z etykietą przedstawiającą szczęśliwe dzieci. Poranny wzrost poziomu cukru spada w połowie poranka, pozostawiając dzieci zmęczone, rozkojarzone i pragnące więcej cukru. Jeśli więc smarujesz tosty kremem, żądaj sobie pytanie, czy pozwoliłbyś mu jeść ciastka na śniadanie każdego dnia. Numer siedem. Witaminy w żelkach o zawartości cukru porównywalnej do cukierków. Stały się jedną z najszybciej rozwijających się kategorii w Biedronce. Wiele witamin w żelkach zawiera trzy do czterech gramy cukru w jednej porcji. Są sprzedawane jako zabawny sposób na dostarczenie składników bez ostrzeżenia. Suplementy w Polsce naruszają wymogi dotyczące etykietowania. Mimo to Biedronka sprzedaje je od dostawców podlegających minimalnemu nadzorowi. Kiedy fabryki produkują żelki, dodaje się cukier, by zamaskować smak witamin. Uczy to dzieci kojarzyć odżywianie z cukierkami. Jeśli podajesz dziecku kolorowe żelki, żądaj sobie pytanie, czy uzupełniasz jego dietę, czy po prostu dajesz mu cukierki z etykietą witaminową. Po tym wszystkim łatwo poczuć, że cały dział produktów dla dzieci zwrócił się przeciwko nam. Zaufanie jest podkopywane produkt po produkcie. Ale są bezpieczne marki. Numer jeden. Ekologiczna żywność Bobowita. Działa zgodnie z surowymi certyfikatami U E, bez pestycydów i cukru. Płacisz trzydzieści do czterdziestu procent więcej, ale płacisz za to, czego nie ma w słoiku, żadnych ukrytych cukrów, żadnych niezgłoszonych alergenów. Bezpieczna marka numer dwa. Przekąski z całych owoców. Suszone jabłka, liofilizowane truskawki. Jeden składnik – owoce. Bez ukrytych dodatków. Problemem jest system, który pozwala im prześlizgnąć się przez luki. Marki po cichu zmieniły receptury, a rodzice dowiadują się ostatni.
Dobra wiadomość, nadal mamy wybór. Każda nasza decyzja jest sygnałem. Kiedy przestajemy kupować, producenci to zauważają. Zdrowie metaboliczne Twojego dziecka zależy od produktów, które dziś wkładasz do koszyka w Biedronce. Ten film nie promuje podziałów. W pełni szanujemy Konstytucję Stanów Zjednoczonych i wszystkie przepisy federalne. Jeśli dzisiejsza analiza przemawia do Ciebie, zostaw komentarz. Nie zapomnij polubić i zasubskrybować.